Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na wrzesień 2022 dla raka. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty na wrzesień. Energia ogólna w tym miesiącu. Wisielec. Miłe w tym miesiącu. Piątka pentakli. Niemiłe w tym miesiącu. Koło fortuny. Co jest za nami? Ósemka mieczy. Sprawy zawodowe. Czwórka kielichów. Sprawy uczuciowe. Paź pentakli odwrócone. Zdrowie. Król mieczy. Rada. Królowa mieczy. Energia ogólna. Wisielec. To jest spojrzenie na sytuację, na swoje życie z innej perspektywy. W pewnym sensie to jest czekanie na coś albo na kogoś. Byliśmy bierni. Albo pozwalaliśmy, aby ktoś nami manipulował. Teraz czujemy, że musimy uniezależnić się od czegoś albo od kogoś. Wyzwolimy się i dostaniemy olśnienia. Miłe w tym miesiącu. Paź pentakli. To jest nowa okazja, nowa oferta. Propozycja, propozycje. Staniemy przed szansą, aby zacząć coś od nowa. Będziemy przyglądać się czemuś z wielkim zaciekawieniem. Możemy podjąć naukę, zdamy egzamin. Niemiłe w tym miesiącu koło fortuny. To jest kontrola, karuzela, kręcenie się w koło. Raz możemy czuć, że jesteśmy na wozie, a raz pod wozem. Również możemy coś oglądać, ale to nam się nie będzie podobało, ale to będzie prawdziwe. Co jest za nami? Ósemka mieczy. Za nami jest lęk, reputacja, brak ruchu, nieświadomość. Były postawione nam granice. Za nami jest trudność, złe wiadomości.
Sprawy zawodowe. Czwórka kielichów. Na tym polu będzie jednostajnie, bez szaleństwa. Dostaniemy pomoc albo ją damy. Sprawy uczuciowe. Paź buław odwrócony. To jest obietnica bez pokrycia. To jest rozczarowanie kimś, brak kontaktu, pomyłka, zerwanie kontaktów. Możemy czuć takie zawstydzenie. Zdrowie, król mieczy. Zwróć uwagę na układ oddechowy. To mogą być płuca, oskrzela oraz na kręgosłup. Rada, królowa mieczy. Posłuchaj się mądrej kobiety, bo ona dobrze widzi ludzi i sytuacje i chce dla ciebie jak najlepiej. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.